Ale to by nic nie dało i tak. On miał... To by nic nie dało. Nawet jakbym wygrał, nie dałoby nic. Jakbym był pierwszy nawet, to i tak by wygrał. Nic by nie dało.
Władca Diamenta, część trzecia.
Zasługujesz na niego, Mrożon. Zasługujesz na niego. Jest twój. Jest mój? No jasne. Ten diamant po prostu ci się należy.
Ta, ten diament ci się należy. Weź go.
Należy mi się?
Jest twój, loczku. Weź diamenta do domu. Domu, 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 domu. Pobudka, mój mały loczku.
A, ale miałem dziwny sen. Śniło ci się, że ceny akcji spadły? Gorzej.
No dobra, musimy się zbierać. Siły zła już wiedzą o naszej wygranej w Bydgoszczy nad Nitromanem. Musimy ruszyć do świętego miejsca i spotkać się z gadającym psem.
Święte miejsce? Gdzie to?
W Raciniewie.
Gadającym psem. Hmm. Kto zostanie wrzucony do tej trylogii?
Jesteśmy na miejscu. Tu święty pan Paweł pierwszy, Jumper, pokazał nam, co znaczy odwaga i bezkompromisowość. Jest i on. Witaj, o wielki Nexenie.
Dobra mała, do budy.
Ja pierdolę.
Witajcie, drużyno Diamenta.
Potrzebujemy wsparcia odnośnie dotarcia do Mielna.
Trudne zadanie, te tereny. Siły okrutnego zła już opanowały. Będzie ciężko się przedrzeć, będziecie potrzebować solidnego wsparcia.
Musimy dostać się do Wałęsowa, by zapalić święty ogień i wezwać youtuberów i ich społeczności do walki.
Myślałem, że Bloody będzie, szczerze mówiąc.
Musicie jeszcze podążać na podcasty, niedaleko jeziora Dram. Tam spotkacie się z dwoma typami i rokiem. To Maciaszek żyje? No oczywiście, że żyje. On jest kurwa niezniszczalny. Będziecie go potrzebować. Do czego?
Ten Nexe mówi jak Reksio.
Do srego, się dowiesz.
<laughs> Ha!
Weźcie Zeba. To one też żyją?
Prawda.
No jasne. Żeście jej zostawili wystraszone na fitpolach i se poszli, idioci.
No dobra, no to trzeba się rozdzielić. Mądrzejsi na lewo, głupsi idą ze mną.
O, to ja z Wardęgą.
Friz, Boluciak, idziemy na Wałęsowo. Mandziola, Gimper i Tromba idziecie na podcast.
Co? My w drużynie... My co? My w drużynie mądrzejszych? Coś się chyba tutaj nie zgadza. Chyba ktoś się pomylił, albo powiedział tak, że miło nam było. Jezioro Dram. To tam, widzowie, się wszystko zaczęło.
Wow, co tu się dzieje? To jezioro dram. Tyle kłótni, tyle dram. O, gościu, a to moja.
Brutal! Drama z Brutalem było.
Wspaniały czas. O, a tu moja. A ty, tromba, masz coś? Ja... ja nie podałem ręki Disowi. Wow, gościu, jaki ty odważny.
O.
Jebać.
<laughs> Sala śmiechem.
Las zapomnianych memów to wystarczy overka wstawić Tomka najnowszego. Najnowszy overek Gimpera.
Dziwne miejsce.
To las zapomnianych memów, za nim mieszkają memiarze. Specyficzne poczucie humoru.
Kto dokładnie?
To najczęściej ludzie bez sumienia, porzuceni przez społeczeństwo, niekochani, pełni nienawiści.
Reżyser życia?
Nie znam. Prawdziwi memiarze są tu, wyryci w tym świętym menirze. Niedocenieni.
Klocuch, Bartek Memiarz, Nama, Held, Łukasz, Cyborg, Trojtek, Ambience, Luksior, Peterku. Trochę ich jest, ale nie wszyscy.
Halo, jest tu kto? Czego? Wynocha influencery. Przychodzimy prosić o pomoc w walce ze złymi siłami. Heh, mnie? Gościu, szukamy Roka. Nie żyje. Podobno żyje. No żyje, ale co to za życie w tym wieku?
Czemu on brzmi jak Gargamel?
Zresztą próbowałem go już pochować, to wylazł.
Naprawdę dobrze oddał jego głos.
O, chłopaki! Mówiłem, znowu lezie.
Jak?
Remigiuszu, potrzebujemy cię. Podobno. No, potrzebujecie, wy głupie chuje. Gdzie jest Wardęga? Poszedł do Wałęsowa. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Szybko, wszystko wyjaśnię na miejscu. Ruszajmy do Mielna. No to idziemy z nimi. Bartas, weź grapę. Bardzo lubię grapę, grapę.
Trochę z tą grapą to wyszło tak jak z dobrym pomarańczowym. <laughs> Moje ulubione miasto w Polsce.
No dobra, trzeba rozpalić święty ogień.
Powinno być stolicą.
A co on daje?
Światło i ciepło. No kurwa, rozpalamy i w innych miastach też widzą i też rozpalają. Tak to działa. Wzywamy polskich youtuberów do walki ze złem.
To prawda.
Do batowu.
Jak on to nagrywał, ja też musiałem rozpalić tutaj, gdzie mieszkam.
Wow, ale to się pięknie pali.
Dobra, dawaj do Mielna.
To Mielno to Lublin był. Spal to. Dobrze. Ładnie się paliło, widziałem z mojego mieszkania. Jeszcze trochę fajczy się. Ale już ogień powoli tego opada. Straty wycenione na dwadzieścia złotych? Nie, każdy dostał po złotówce. Zatem nawet na plus wyszliśmy.
Wielki finał.
Jesteśmy wszyscy razem. Jedna wielka pojebana drużyna.
No, Wardęgo, chodzi o diamenta. Same wrzucanie do wody nie wystarczy. Musimy...
Oho. Rojo? Rojo!
Kto to?
To...
Spójrzcie na to! Mój Boże!
A nie, jednak nie! Włosy pomyliłem. To kto to?
TikTokerzy? Co oni mają wspólnego z diamentem?
Ich chciwość nie zna granic.
Oho.
Jest nawet większa od naszej.
O nie, obawiam się,
Tam, na wzgórza!
Są!
że to może być...
Odpowiedzieli na wezwanie! Rodzina Komentery, Dominik Boss, Konopski, Rewo, Prostacja, Zebo, Karioner.
O
Karioner?
A nie, on nie.
kurwa, co?
Jeszcze przybywają!
To Rezigiusz, Maciej Dąbrowski, bracia V I P, Kaluch, Krzysztof Gonciarz.
Krzysiu!
Kąciarz?
Super, że będziesz walczył z nami!
Eee, no nie wiem. Chyba nie mam wyrobione na to opinii.
A, okej, dobra.
Nie mam zdania.
Aha.
Patrzcie! Legenda przybyła!
Cyber Marian. Dobrze go mieć po naszej stronie. No i jest jeszcze Mini Mike.
Gościu, a czemu on? Trochę niski jest. Nimi już nawet rzucać nie można.
No wiem, wiem. Poprawność polityczna jest. Także tego musi być.
What the fuck? Oddawać diamenta! Otworzyć nawias, jestem w szoku, zamknąć nawias.
A, trzech!
Trzecia w nocy!
Trzech!
Co to?
Dawid Czech?
Dawid, trzech!
Dobijmy go!
Ja to zrobię.
Oho.
Uwaga, wataha! Okej, przepraszam. Uwaga, drużyna! Na TikTokerów!
Owerek! Ciu, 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 ciu. Haha! Strasznie tu dużo bezwartościowych kanałów z TikToka! Za dużo!
Okej.
Gdyby tylko kupili sobie lustrzankę i robili robotę porządnie.
Włącz generator grapy Ice. Ja wzywam Pfizera.
Potężna grapa poskromiła każdego.
No, to już chyba cały rak wybity.
O nie.
Teraz szybko, nad morze.
Jeszcze trzeba tych influencerów wszystkich wybić.
Diamenta trzeba wrzucić do Bałtyku.
No właśnie chodzi o to, że... Potrzeba zaklęcia do Boga algorytma.
Oho.
Remigiuszu, czy ty je znasz? No gdzie? Ja w tym wieku mam coś pamiętać? Ale jest jedna osoba, która zna się na algorytmach od dupy strony. Kto? No cześć.
Szybko, nad morze. Dobra, mrożon, wrzucaj diamenta!
Ty, ty, ty! Co to? To te traktorki i koparki. Oddawaj diamenta! Przecież to nawet nie jest polski kanał!
Polska górą! Polska górą!
Mrożon, wrzucaj diamenta do morza, a ty gadaj zaklęcie z dupy.
Drogi panie, proszę wyrwij mnie z niedoli zapomnienia jako twórcy treści. Modlę się, abyś wspierał mnie swoją łaską. Udziel mi swoich świętych skoków statystycznych. Litościwy algorytmie, polecaj moje treści w całej sieci.
Coś nie działa, trochę modlitwa.
Dostarcz moje treści daleko i szeroko. Pobłogosław nas wszystkich, ale konkretnie to pobłogosław mnie i moje posty. Dopomóż mój wszechmocny algorytmie. Enter.
A Mrożon nie chce zachować diamenta dla siebie? Bez tutaj zdrady na samym końcu?
No, to chyba po frytach.
Zniszczyliśmy diamenta! To koniec!
To koniec.
Gościu, czy to znaczy, że możemy już wracać?
Możemy.
Dziwne.
Wszyscy cali i zdrowi. Hehe, i nawet ja przeżyłem.
Dobijmy go! Ja to zrobię. Co?
<laughs>
Nikt nie protestuje?
Do it.
Końcówka! Końcówka bardzo realistyczna. <laughs> A ten finał już był spokojniejszy. Widać, że kashanka, widać, że kashanka usłyszał, jak nawet sam Nitro mówił, że kashanka przesadziłeś i się uspokoił w tej części. Już nie poleciał tak ostro. A widać, że po prostu bał się, bał się i tyle, no. Jedynka, znak większości, trójka, znak większości, dwójka. Zgadzam się. Zgadzam się, ale dobre to było, to było dobre. Uspokoił się Aneksę? No, a tam. A tam. <laughs> Dwójka, jedynka, trójka, co? Czy oglądniemy razem K G O?